To, co dotychczas było tylko marzeniem, staje się rzeczywistością. Widzew rozpalił zmysły nie tylko łódzkich fanów, a całej piłkarskiej Polski. Transfer Andiego Zeqiriego, szwajcarskiego snajpera z kosowskim ogniem, stanie się nie tylko rekordem klubu, ale i drugim najdroższym dealem w historii Ekstraklasy. Kulisy tej operacji to scenariusz pełny napięcia i zwrotów, prywatne odrzutowce, nocne rozmowy w Szwajcarii i determinacja, która może wynieść Widzew na europejskie salony. Oto opowieść o transferze, który może okazać się prawdziwym trzęsieniem ziemi z epicentrum na samym sercu Łodzi. W piątek, 5 września o godzinie 17 z lotniska w Lubinku startuje prywatny jet, a na pokładzie elita Widzewa. Robert Dobrzycki.